Cześć, jesteśmy dzisiaj na gospodarstwie u Państwa Mińskich. Są naszymi klientami od wielu lat. Współpraca zaczęła się, myślę, dziesięć lat temu, nie, Panie Stanisławie?
No dziesięć, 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 dziesięć.
dziesięć. Zaczęliśmy pracować najpierw z Stanisławem, potem z Łukaszem.
W piętnastym roku.
Co było pierwsze? Pierwsze.
Pierwsza była chlewnia. Wyposażenie, silosy.
Zaczęliśmy od zakładania paszociągów, od pojenia, no nie?
Tak, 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 wszystko.
Całe, całe kompleksowo.
Całe wyposażenie kompleksowe.
Okna, wentylatory, wloty.
Tak, tak, tak.
Wszyściuteńko, od A do Z. Potem stanęły silosy.
Silosy i dwa lata.
Była chwila przerwy? Była. Dwa lata potem weszliśmy na następny budynek. Klient wrócił.
Wrócił.
<laughs>
Wrócił. Znaczy dobrze się współpracuje z wami, no to dlaczego nie, nie?
Tak, myślę, że sukcesywnie widzimy się regularnie raz w tygodniu.
Raz w tygodniu, tak. Później postawiliśmy tu ładną wjazd.
Wymogi na, na A S F A, tak, na bioasekurację, no wymogi.
Bioasekurację, tak.
Trzeba się rozwijać, stawiać, dokładać.
Na każde zawołanie, jeżeli ja jestem, potrzebuję coś, jadę do nich, oni mi... Nie ma problemu, nie?
Rano, wieczór, nie ma problemu.
Rano, wieczór.
Klient dzwoni, otwieramy po południu, co potrzeba.
Tak.
Łukasz, ile macie naszych silosów?
E, Cztery sztuki.
Tata mówił, że w planach jest branie następnych.
Tak, jeszcze będziemy się rozwijać właśnie i, i będziemy jeszcze budować trzecią chlewnię.
Dostałeś informację, że Twój wniosek w agencji został rozpatrzony pozytywnie? Nie zwlekaj do ostatniej chwili. Złóż zamówienie już dziś.